Cześć, zapraszam Was dzisiaj na recenzję Garmina Fenix 6X Pro, czyli najbardziej zaawansowanego smartwatcha, jakiego miałem okazję testować. Zapraszam. Zaczynamy sobie od wyglądu samego zegarka i tak jak na Garmina przystało, jest to zegarek dla profesjonalistów i tak też wygląda. Jeśli chodzi o samą tarczę, jest ona wykonana bardzo dobrze, przede wszystkim widać, że jest to zegarek sportowy, który przetrwa wszystko. No i poza tym, że wygląda, to dodatkowo ma certyfikację, dlatego że mamy tutaj standard militarny 810G, co potwierdza jego odporność na wstrząsy, upadki i wyznacza poziom wytrzymałości tego zegarka. Mamy do wyboru dwie wersje, jedną ze szkłem Gorilla Glass, którą my dostaliśmy, a także wersję ze szkłem szafirowym, które jest odporne na prawie wszystkie zarysowania. Jeśli chodzi o Gorilla Glass tutaj w tym zegarku, on nie złapał żadnej rysy, nawet specjalnie próbowałem go porysować jakimiś kluczami, nic się z nim absolutnie nie stało, więc jest odporny, tak jak na zegarek sportowy przystało. Jest ciężki, dlatego że waży 90 gramów, a rozmiar ekranu to 1,4 cala, czyli jest dosyć duża koperta, są różne rozmiary kopert, akurat to jest typowy rozmiar, czyli 1,4 cala. Tutaj mamy pasek silikonowy, którego zaczep jest wzmacniany dodatkowo śrubami, oczywiście paski są wymienne, to jest uniwersalne mocowanie. Dzięki tak dużej regulacji możemy ten zegarek dopasować zarówno do dużej, jak i małej dłoni. Wyświetlacz, który zastosowano w tym zegarku, jest transreflektywny. Co to oznacza? Oznacza to, że nie jest to ani wyświetlacz IPS, ani nie jest wyświetlacz OLED. Jest to wyświetlacz, który cechuje się bardzo wysoką czytelnością w każdych warunkach. Dodatkowo jest możliwość podświetlenia go przyciskiem, żebyśmy odczytali wartości w ciemności. Kiedy jesteśmy na zewnątrz, to im więcej promieni słonecznych pada na ten wyświetlacz, tym on jest bardziej czytelny. Ten wyświetlacz także zużywa mało energii, ale o baterii powiemy sobie później. Czym cechuje się w takim razie Garmin, co wyróżnia go na tle zwykłych zegarków i smartopasek, a co powoduje, że to jest segment absolutnie profesjonalny. Przede wszystkim dokładność pomiarów i użyte czujniki. Garmin jest liderem, jeśli chodzi o mapy oraz właśnie zaawansowane pomiary i robi to z bardzo dużą dokładnością. Dlatego jeśli bardzo intensywnie ćwiczysz i potrzebujesz absolutnie wszystkich informacji o swoim treningu, no to warto zainteresować się tym zegarkiem. Rozwinę tą myśl. Mamy tutaj mapę pól golfowych, więc jeśli dużo gracie w golfa, to jesteście w stanie raz, że ściągnąć sobie mapę danego pola golfowego, a dodatkowo Garmin pomaga Wam celować, a także dobierać kij do danego na przykład uderzenia, więc dla golfistów ten zegarek też jest przeznaczony i Garmin nawet oferuje osobną aplikację typowo pod golfa. Przewyższenia, które są zawarte w mapach, także wspomagają Garmina w kolejnych funkcjach. I tutaj przechodzimy płynnie do funkcji Pace Pro, a także Climb Pro. Pace Pro pomaga Wam utrzymać tempo w zależności do nachylenia terenu, czyli kiedy biegacie, Garmin Wam podpowiada, co się będzie działo na trasie, a Climb Pro na bieżąco informuje Was o podjazdach i podbiegach. No i wtedy możemy przeczytać, jakie mamy nachylenie, jaka jest odległość do danego nachylenia, a także jaki jest wzrost wysokości. Więc na przykład kiedy jedziecie sobie maraton MTB, no to jesteście w stanie wspomagać się takim zegarkiem, wiedząc, co się będzie działo na trasie. Wszystkie funkcje, które wymieniłem, są autorskie Garmina i rzeczywiście działają bardzo dobrze. Jeśli chodzi o ilość informacji, którą zbiera ten zegarek, ja jestem nadal pod dużym wrażeniem. Ale to nie wszystko. Idziemy dalej. Jeśli chodzi o mierzenie aktywności fizycznej, mamy tutaj mnóstwo trybów aktywności fizycznej, łącznie z tym, że ten zegarek jest w stanie mierzyć na basenie nasze tętno bez specjalnej opaski.
Co nie jest wcale takie oczywiste, dlatego że zasadniczo pod wpływem wody pomiar tętna jest zakłócany, a tutaj absolutnie się to nie dzieje i Garmin cały czas sczytuje nasze tętno. Mamy także możliwość nawet uruchomienia funkcji mierzenia aktywności na supie, czyli takiej desce z wiosłem. No jest naprawdę bardzo dużo trybów, które w tej chwili widzicie na ekranie. Dodatkowo mamy dane dynamiki treningu, więc widzicie też, jak zachowywał się wasz organizm podczas treningu. Dodatkowo mamy pułapy tlenowe z uwzględnieniem temperatury i wysokości. On automatycznie zmierzy wasze dotlenienie organizmu w zależności od tego, na jakiej wysokości się znajdujecie i jaką temperaturę otoczenia macie wokół siebie. Mamy też potrzebny czas do regeneracji, więc automatycznie mierzy nam odpoczynek. Mamy także wskaźnik absorpcji tlenu przez ciało, czyli widzicie, jak bardzo jesteście dotlenieni i te wszystkie informacje, które zbiera ten zegarek, następnie są przekładane do kolejnej funkcji autorskiej Garmina, czyli Body Battery, gdzie on tam zbiera te całe informacje odnośnie waszego snu, odnośnie waszego treningu, dotlenienia i pokazuje, jak bardzo wasza bateria jest naładowana i kiedy na przykład macie spadek energetyczny, a kiedy ta energia do Was wraca. I tu jest na przykład fajnie na moim przykładzie pokazane, gdzie ja spadek energetyczny mam zasadniczo między 18 a 19 i rzeczywiście ten wykres idzie na dół, a później po 19 odzyskuję energię, można powiedzieć, że kryzys mi przechodzi i jeszcze mogę troszeczkę pociągnąć, co rzeczywiście zegarek mierzy i mierzy to poprawnie, bo rzeczywiście to jest zgodne z odczuciami, które są tożsame z moim organizmem. Mierzenie snu także jest bardziej zaawansowane niż w typowej smartopasce, dlatego że dodatkowo Garmin mierzy nam ruch podczas snu. No i na przykład możecie zobaczyć, że dzisiaj śpiąc w okolicy 6 godzin ruszałem się na przykład co godzinę. To też ma wpływ na głęboki oraz płytki sen, który oczywiście Garmin mierzy. Mamy także pulsoksymetr, czyli zawartość tlenu w naszych komórkach, to o czym już powiedziałem. Mierzy nam także oddech. Oczywiście mierzenie tętna live, no to można powiedzieć, że już jest standardem nawet w mniej zaawansowanych zegarkach, więc to oczywiście tutaj jest. I następnie znowu te wszystkie informacje są przekładane na wskaźnik stresu. Fajnie widać na moim wykresie, gdzie w 29 listopada, czyli w czarny piątek, stresowałem się bardziej, no wiecie, szał zakupów. Garmin powiedział, że no, należy troszeczkę zwolnić, bo stresu było zdecydowanie za dużo w ten dzień. A później w sobotę odpocząłem i Garmin mnie pochwalił, że z moim stresem jest wszystko w porządku. Możecie także ręcznie uzupełniać nawodnienie swojego organizmu, które także jest przeliczane. Garmin zaleca na przykład picie nie 2 litrów, a prawie 3 litrów wody dziennie i możecie za każdym razem, kiedy przyjmujecie płyny, zaznaczyć to w swoim zegarku. Znowu przechodzę do funkcji treningu dla super zaawansowanych użytkowników i sportowców. Poza oczywiście stanem treningu i pułapem tlenowym możecie mierzyć także jego efektywność, współczynnik FTP, a także próg mleczanowy, czyli widzicie, jak szybko zakwaszacie na przykład swoje mięśnie. To jest absolutnie świetne i ten zegarek także to mierzy. Możecie te informacje zbierać i co najważniejsze, możecie je później porównywać, dlatego że w miarę postępu treningu Garmin porównuje Wam, jak na przykład wasza wydolność się zwiększa. Bardzo dobra funkcja dla każdego sportowca. Oczywiście nie mogło zabraknąć funkcji ratunkowych. Kiedy zegarek wykryje upadek albo jesteście po prostu zagrożeni, możecie wywołać funkcję SOS, gdzie informacja o tym, że potrzebujecie pomocy wraz z Waszą lokalizacją, bo oczywiście zegarek jest wyposażony w GPS, zostanie wysłana do Waszych kontaktów ratunkowych. Jeśli chodzi o czas działania na baterii, to także jest świetnie i to widać, że to jest zegarek, który przetrwa z Wami no, podróż na pustyni. Możecie włączyć tryb ekspedycyjny, który zwiększa wydajność baterii do 45 dni, ale zmniejsza też ilość pomiarów. W trybie zwykłym, typowym, czyli mierzenie wysokości, ciśnienia, tętna, włączony kompas, to jest 21 dni pracy na baterii. Tętno jest mierzone cały czas live, więc to jest świetne. Jeśli chcecie dodatkowo mierzyć współczynnik natlenienia waszego organizmu, czyli używać pulsoksymetru, to wtedy bateria zmniejsza się do 8 dni. Natomiast kiedy używacie zegarka typowo na GPS-ie, to bateria skraca swoje działanie do 1,5 dnia. Macie także informacje o tym, jak zmienia się wydajność waszego zegarka, jeśli chodzi o baterię. Na bieżąco, jeśli tylko włączycie jakąś funkcję, automatycznie czas użytkowania jest przeliczany. Zegarek ma wbudowane 32 GB pamięci, to wystarcza na około 2000 utworów muzycznych, które możecie wgrać bezpośrednio na niego. Ma on także aplikacje streamingowe, na przykład Spotify'a, więc możecie się bezpośrednio do Spotify'a wpiąć z Garminem, więc macie możliwość podłączenia bezprzewodowych słuchawek bezpośrednio do zegarka. Jeśli nie chcecie biegać z telefonem, a będziecie potrzebowali kupić sobie na przykład wodę albo jakiś izotonik, to możecie też użyć funkcji Garmin Pay. On działa w tej chwili z kilkoma bankami, natomiast jest też taki wirtualny portfel, do którego możecie też się wpiąć ze swoją kartą. Wtedy będziecie mogli sobie płacić Garmin Payem, tak jak z kartą zbliżeniową, po prostu przykładając zegarek do terminala. Jeśli chodzi jeszcze o ładowanie, to mam małe zastrzeżenie, dlatego że to złącze nie jest uniwersalne w żaden sposób. Jak zgubicie kabel, to już nie naładujecie zegarka. No i to czteropinowe złącze od spodu średnio mi się podoba. Mimo tego, że niepraktyczny, to dodatkowe akcesorium kosztuje 20 zł, co też nie jest taką oczywistością. Jak wiecie, oryginalne ładowarki do smartwatchy zasadniczo były bardzo drogie. Jeśli chodzi o standardowe funkcje smartwatcha, oczywiście informacje o połączeniach, wiadomości oraz mailach tutaj są. Możecie także wywołać funkcję znajdź mój telefon. Natomiast to nie tu się to liczy. Liczą się tak naprawdę te pomiary, które ten zegarek jest w stanie Wam zebrać i synchronizować oczywiście z aplikacją Garmina, ale także z aplikacjami zewnętrznymi, na przykład Strava. Jako ciekawostka powiem Wam, że na przykład zegarki Garmina współpracują z najnowszymi Mercedesami i są w stanie na przykład mierzyć Wasze postępy za kółkiem, czyli na przykład jeśli się stresujecie albo jedziecie szybciej, to też są w stanie zbierać informacje na żywo, jak czujecie się w swoim samochodzie. Podsumowując, jeśli jesteś sportowym świrem i potrzebujesz wszystkie informacje odnośnie tego, jak działa Twój organizm podczas treningu, bardzo dużo trenujesz, jesteś zaawansowanym sportowcem lub po prostu chcesz mieć wszystkie informacje o swoim treningu i badać swoje postępy, no i korzystać z pomiarów, które są przeznaczone tak naprawdę dla najbardziej zaawansowanych sportowców, Fenix 6X to jest świetny wybór. Doskonała bateria, ilość możliwości zbierania tych informacji, przeliczania tego wszystkiego, no absolutnie wyróżniają ten zegarek na tle standardowych smartwatchy. Tych funkcji po prostu w zwykłych zegarkach aż tak dużo nie ma. I muszę przyznać, że bardzo mi zaimponował ten zegarek, jeśli chodzi o całokształt tego, jak są te informacje podawane i zbierane. Jeśli jest bliska Wam osoba lub Wy trenujecie naprawdę na bardzo zaawansowanym poziomie, no to mogę szczerze polecić Fenixa 6X Pro, bo to jest no, najbardziej zaawansowany zegarek, z jakim miałem do czynienia. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, co sądzicie o tak zaawansowanych smartwatchach. Czy używacie w ogóle smartopasek, smartwatchy? A jeśli tak, to jakich? Możecie pisać w komentarzach. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!